Witajcie widzowie! Na wstępie chciałbym wam bardzo podziękować za tak dobry odbiór ostatniego materiału. Naprawdę bardzo wam za to dziękuję i zachęcam również nowe osoby do dołączenia na Discorda. Link macie oczywiście w opisie. Ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się historią Vittorio Toscano, najmłodszego syna Catherine i Alberta. Urodził się w tysiąc trzysta czterdziestym trzecim roku. Gdy Vittorio miał piętnaście lat, został wysłany przez ojca na szkolenie do Ettorrego Fabrizia. Dokładnie tak jak wcześniej jego starsi bracia. Vittorio się wyróżniał z całej jego męskiej części rodziny. Jako jedyny nie interesował się treningami bojowymi ani przemocą fizyczną. Osobiście jako student filozofii uważał, że przemoc jest niepotrzebna. Jego nauczycielowi nie spodobała się postawa Vittoria, dlatego wymyślił plan i rozkazał mu zaatakować swojego ucznia. Vittorio za wszelką cenę nie chciał walczyć, więc tylko blokował ciosy albo ich unikał, co jeszcze bardziej rozdrażniło jego przeciwnika. Niestety przez niefortunny wypadek napastnik upadł na sztylet i się wykrwawił. Zmęczony ojciec zachowaniem Vittorio wysłał go na studia do wuja Renza, który był księciem Porto Scuro. Oprócz tego kolekcjonował bardzo rzadkie i trudne do zdobycia artefakty. Pod okiem Renza Vittorio był skupiony na zaginionych cywilizacjach i historii starożytnej. Badał głównie stare księgi i stał się ekspertem od filozofii i mądrości starożytnych stworzeń i niejasnych strażników wiedzy. Strażników obecnych w każdym wieku i w każdej kulturze. Strażników, którzy nosili różne imiona w zależności od czasu i regionu. Podobno pochodzili z innego wymiaru, tak zwanego świata doskonałego. Badania Vittorio ujawniły, że strażnicy działali jak stróże zaawansowanej i tajemnej wiedzy, która stopniowo pomagała ludzkości przejść na wyższy poziom istnienia. Według niego strażnicy czekali, aż ludzkość zdobędzie mądrość, zanim udostępnili im wiedzę, która w przeciwnym razie doprowadziłaby ludzi do samozniszczenia. Vittorio przyjął poglądy swojego wuja Renza, że źródłem wszystkich konfliktów jest żądza władzy oraz pieniędzy. Miał on nadzieję, że zagubiona wiedza tych strażników może przynieść pokój oraz porządek w świecie pełnym przemocy. Vittorio i Renzo zorganizowali wyprawę w poszukiwaniu zagubionych relikwii i starożytnych ruin. Na Węgrzech odkryli brązowy dwunastościan, który pochodzi z czasów Imperium Rzymskiego. W Azji Mniejszej odkryli tunel, odkryty pod obeliskiem Teodozjusza, a w nim kamienne tablice z akadyjskim pismem, które to opowiadały o tajemniczym artefakcie podzielonym na trzy części i rozrzuconym po całym świecie.
Następnie wyruszyli do ruin Troi, gdzie w komnacie odkryli starożytny skarb. Najcenniejszy był fragment owego artefaktu. Kolejna wskazówka doprowadziła ich na wyspę Rodos, gdzie w ukrytej między drzewami jaskini znajdowała się druga część tego samego relikwia. W Delfach, w świątyni Apollina, Vittorio odkrył trzecią część na ołtarzu z czarnego marmuru. Była tam również mapa, która wskazywała mapę Krety i pałac Minosa. Głęboko w labiryncie Vittorio odkrył miejsce, w którym można było umieścić klucz stworzony przez trzy relikty. Starożytne maszyny ożyły, kamienna ściana otworzyła się i odsłoniła skarbiec. Vittorio i Renzo weszli do środka, a tam ujrzeli białą marmurową ścianę z napisami, które wyglądały na jakąś formę sanskrytu. Wiadomość ostrzegała przed kultem, który chciał popsuć ludzką wiedzę, na którą ludzie nie byli gotowi. Wiadomość na ścianie mówiła też o kamieniu ze starożytnej szkoły, który zawierał tajemnicę podróży między płaszczyznami istnienia. Gdy wychodzili ze skarbca, Renzo nadepnął na czarnego węża. Wąż ugryzł go i zniknął tak szybko, jak się pojawił. Jad szybko się rozprzestrzenił i zabił Renzo. Vittorio odziedziczył cały majątek po wujku i zdobył jego bibliotekę oraz ogromną fortunę. Vittorio chciał uczcić pamięć wujka i pomóc ludzkości. Wiedział, że musi odnaleźć starożytnych strażników, jeśli jeszcze żyją. W tysiąc trzysta dziewięćdziesiątym pierwszym roku Vittorio urządził kolejną wyprawę. Do pomocy zatrudnił rycerza, dawnego członka gwardii Compagnie. Rycerz nie bał się ani ludzi, ani potworów. Poszukiwania i odkrycia Vittoria doprowadziły ich w końcu do pilnie strzeżonych katakumb pod miastem Sintra w Portugalii. Jeśli ekspedycja chciałaby się tam dostać, musiałaby zabić tych, którzy strzegli wejścia. Vittorio nie chciał przelać krwi i szukał innego wyjścia. Rycerz jednak zdradził Vittoria i tego samego dnia uwięził go. Po powrocie do Włoch Tarchos zamknął Vittoria i torturował go, dopóki nie ujawni znaczenia kamienia. W ciągu kilku tygodni rycerzowi Tarchodowi znudziło się torturowanie i pozostawił Vittoria w lochu, bez nikogo, z kim mógłby porozmawiać. W samotności wydrapywał symbole, następnie ostatkiem sił myślał medytacyjnie nad światem nieskończonego pokoju i współczucia. Na początku myślał, że się nie udało. Dyszał ostatkiem sił, a szczury szykowały się na ucztę, patrząc na jego blade ciało. Lecz nagle z kamiennej podłogi uniosła się zimna, nienaturalna czarna mgła i w ciągu kilku chwil usłyszał krzyki i krążące nad głową wrony. Z trudem podniósł się na nogi i znalazł się w innym świecie.
Czemu myślę o tobie nie tylko nad ranem? Chciałbym cię mieć na wieczór i kawę. Zapukaj raz, to może się odważę wyznać ci to, o czym marzę. Nasze myśli błądzą same. Mam już dość twych zagadek. Rozbite szkło na dywanie. Mała, chyba mamy.